No siema. Jakoś tak przez przypadek trochę wyszło, że stałem się tu na kanale posłańcem informującym was o losach najnowszych Heroesów. No fajnie, spoko, ale dla wielu problemem może być, że ja tu nie jestem hardkorowym graczem serii. Trochę... Trochę nawet słusznie, przepraszam, ale no ciężko by było być takim hardkorowcem, biorąc pod uwagę to, że na świecie są inne gatunki, które też się lubi i ceni, oraz to, jak potężne i rozbudowane są Heroesy. To gry, w których niuanse w statystykach mają ogromne znaczenie, a to, jakim taktykiem jesteśmy prowadząc bitwy, jest równie ważne, co mądra rozbudowa miast i inwestowanie w pasujące do naszego stylu gry i wybranej frakcji perki. A ja, ja jestem heroesowym casualem, co grał głównie w trójkę i szczerze mówiąc tylko takie osoby znam w swoim najbliższym towarzystwie. Jestem, wiecie, tym modelowym przypadkiem, który grał, jak mu koledzy z podwórka kazali. To jest <clears throat> raszuj rozbudowę Kapitolu, bo daje kasę na jednostki, a im więcej kasy, tym potężniejsza armia. Plus graj na dwóch bohaterów, gdzie jeden to chłopiec na posyłki, a drugi faktycznie podbija kolejne fragmenty mapy. Leveluj magię jednego konkretnego typu, olej sokoli wzrok. Tak grałem większość swojego życia i zdawało to egzamin, choć wiem teraz, że istnieją mądrzejsze taktyki. I może, kurczę, w tym szaleństwie jest metoda, w sensie, by zrobić relację z ogrywania Olden Ery z perspektywy takiego casuala. Spróbujmy.
Wiedzieliście, że nie można zrobić magazynu o Heroes of Might and Magic trzy? Bo my nie wiedzieliśmy. I zrobiliśmy razem ze społecznością Heroes trzy. Wiadomo, że magazyn zahacza też nieco szerzej o serię, ale umówmy się. Obowiązki Polaka to wstać do hymnu, szanować godło, raz na jakiś czas pomyśleć ciepło o trzecich Heroesach. W tej ostatniej rzeczy możemy wam pomóc, a właściwie to sami możecie sobie pomóc. Kliknijcie link w opisie, a ja idę sobie poczytać na przykład o zaginionym dodatku do trójki, albo wywiad z twórcą trójki, w którym mówi, dlaczego czwórka była katastrofą. Już można lecieć dalej z materiałem.
Ale, ale przede wszystkim pierwszego marca odbył się nasz kolejny C D Actionowy tematyczny meetup w warszawskim klubie Chaos, gdzie nie dość, że mogliście kupić nasze magazyny, zbić z nami piątkę i walnąć piwerko, to jeszcze zorganizowaliśmy wam moc heroesowych atrakcji, w których tymi najważniejszymi były spotkanie z twórcami Heroes Olden Era oraz możliwość pogrania sobie w przedpremierową wersję tej gry. Stąd też biorę moje rewelacje i niby miałem możliwość popykania trochę dłużej niż inni odwiedzający, ale no powiedzmy sobie szczerze, czym jest perspektywa spędzenia z tytułem kilku godzin, kiedy mamy do czynienia z reprezentantem tak rozbudowanej w założeniach gameplayowych serii. No to co? Jak się w to gra? No w sumie dobrze. To znaczy, jak na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to mam wrażenie, że bitwy w kwestii gameplayowej są trochę ociężałe. Dynamiką przypominają mi starcia ze stareńkiego Heroes pięć, co dla zagorzałych fanów pewnie może być plusem. Oczywiście mówię tutaj o podstawowym tempie zabawy, docelowo będzie sobie można ustawić tempo animacji potyczek. Poza tym mamy do wyboru sporo miast, w tym mój ukochany Loch, tylko w nieco innym wydaniu, co mnie całkiem sporo cieszy. Dalej są z nami ogóry, ale znikli na przykład obserwatorzy, zamiast nich mamy elfy. I Lożkiem grało mi się jak na razie najlepiej, ale też czułem, że to raczej kwestia, nie wiem, moich nostalgicznych przyzwyczajeń. Ekipa zmontowana w Lochu wydaje się stylem gry mocno nawiązywać do swoich korzeni. I chyba nawet o to chodziło. Kwestia awansowania bohatera przeszła w Olden Erze największe zmiany i teraz jest delikatnie podlana takim rogalikowym sosem, co dość spoko pasuje do heroesowej koncepcji. Sprawdza się to w praktyce całkiem nieźle. Co poziom dostajemy opcję wybrania specjalnego perka, jednego z trzech, oraz dobrania dodatkowego pasywnego buffa, jednego z kilku. I widzę tutaj pole do wywalenia się na głowę. Wiadomo, jak to w rogalikowych mechanizmach bywa. Czasami składamy coś, co nie pasuje do naszego stylu gry, bo tak się nam pasywy ułożyły i nie zawsze każdy build jest odpowiednio mocny. Na razie jednak trudno mi coś mądrzejszego powiedzieć oprócz działa i czuć te pasywne bonusy w potyczkach. Na pewno jednak trzeba już teraz myśleć o wychodzeniu z, jak ja to nazywam, rogalikowej strefy komfortu. Jeżeli nie skleja się nam nasz ulubiony build, którym grało się wspaniale, trzeba odnaleźć się w otoczeniu nowych pasywek, więc jak cała ta koncepcja levelowania pasuje do tego momentu, w którym zawsze w Heroesach się wybierało pomiędzy doświadczeniem a goldem, tak teraz ten dodatkowy poziom skomplikowania troszeczkę może czasami irytować. Ja jeszcze nie miałem takiej sytuacji, ale wierzę, że tak może być. Spoko działają też umiejętności specjalne frakcji. Taki rój spawnuje jaja robali na mapie, <laughs> którymi możemy potem w całkiem efektywny sposób podgryzać przeciwnika, co dorzuca do taktyki element wkurwiania przeciwnika. I to mi akurat bardzo pasuje. No i każda jednostka ma swoją pasywkę i umiejętność, której może co jakiś czas użyć. Dodaje to kolorytu walkom, rozbudowuje je, a mi, o, hatfu, obrzydliwemu casualowi, oferuje nie lada rozkminy w stylu, którą ścieżką podążyć, by zadać optymalnie jak najwięcej obrażeń. Jest też opcja rozegrania autopotyczek zamiast angażowania się w bitwę. Na początku gra ocenia nasze szanse, a potem prezentuje straty w jednostkach. No i zrobiłem sobie taki test. Pięć walk rozegrałem dwa razy, raz w trybie automatycznym, a raz ręcznie, po wszystkim wczytując save'a. No i tak. Komputer zaskakująco dobrze daje radę sobie samemu. W dwóch przypadkach nawet poradził sobie o wiele lepiej ode mnie, tracąc pięć jednostek, gdzie ja straciłem ich aż jedenaście. Mnie to akurat cieszy, będę miał więcej czasu zaoszczędzonego na eksplorację. Z drugiej strony, no jak mówiłem, mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a nie dwa tysiące piąty. I brakuje mi w starciach jakiegoś takiego, nie wiem, przepychu, plastycznych, ciekawych animacji jednostek, imponujących efektów czarów i tak dalej. To wszystko jest jakieś takie, no, po prostu poprawne. I teraz pewnie wszystkim ortodoksom zapaliła się czerwona lampka. Ale przecież tak ma być! Przecież jak będę oglądał po raz pięćsetny troglodytę odwalającego jakiś układ taneczny podczas potyczki, to umrę z cringe'u. To gra taktyczna, wielka strategia, R P G.
No spoko, a ja powiem na to <laughs> Teamfight Tactics. Tam jakoś dało radę zrobić efektowne animacje postaciom, umieścić ich na skromnej mapie i nigdy nie spotkałem się z narzekaniami, że podkolorowane wizualnie ruchy jednostek komuś w tych autoszachach przeszkadzają. Był taki mem z Gothiciem, w sensie wyciekł screen Gothic Remake po zaimplementowaniu wszystkich zmian, jakie proponowali najbardziej ortodoksyjni fani i trochę tak, <laughs> takie narzekania widzę, przepraszam. Podsłyszałem taką rozmowę, w sensie stałem obok, jak twórcy śmiali się, że trzy razy już smoka przyciemniali, bo dla fanów był za jasny. I po tych wszystkich zmianach według nich dalej jest. Popatrzymy na tego smoka i nie wiem, jakby go tak jeszcze bardziej wyprać z kolorów, to znikłyby wszystkie fajne detale, którymi dopakowano ten model i dostalibyśmy taką zwykłą czarną smoczą plamę. Ja też rozumiem, gracze są przyzwyczajeni do pewnego modelu bitew, które prezentują Heroesy. Ale ponownie, radzę czasem wyjść ze strefy komfortu i docenić nowe formy podania waszego ulubionego dania. Trochę widzę tutaj analogię do odbioru Heroesów cztery po latach, w sensie no to nie są tak inne Heroesy jak Heroesy czwórka od trójki, ale mam wrażenie, że emocje są podobne. No właśnie, Olden Era mierzy się z zarzutami, że jest za kolorowe. Matko, co to jest za jednostka, nikt tego nie kupi, nie ma co grać, bo wstyd będzie przed kolegami. Albo wstyd będzie, nie wiem, na streamie odpalić. Przypominam, w Heroes trzy są jednostki, które wyglądają <laughs> kurwa tak. Gremliny. Gremliny, nimfy i rusałki, które prezentują się, jakby były żywcem wyjęte ze starych niemieckich ilustracji do bajek dla dzieci. A coś o tym <laughs> wiem, bo jedną taką w wydaniu polskim posiadam, tragiczne gówno. Z drugiej strony za to rozumiem zarzuty o jakieś takie vibe mobilki, gdy się patrzy na te screeny. Ale zgodzę się tylko w przypadku portretów bohaterów. Są faktycznie jakieś takie intensywne, jakby miały przyciągać jak najskuteczniej te małe dzieciaki do kliknięcia przycisku kup walutę premium, czającego się gdzieś obok. Faktycznie jakby wybijają się bardziej z całej reszty interfejsu i troszeczkę jest to aż irytujące, jak krzyczą, naprawdę. Cała reszta w praniu wygląda za to naprawdę atrakcyjnie i ciekawie. Trochę inaczej. Mapy są naprawdę efektowne, mają też w sobie taki, że tak to ujmę, kartograficzny sznyt. Są też bardzo czytelne, co też się ceni. Wreszcie ogromne wrażenie robią nasze bazy, w których aż chce się przebywać. Dobra, naprawdę dobra robota i nic w oprawie bym już nie zmieniał. Grając naprawdę nie odczuwa się jakichś takich graficznych zgrzytów, wiecie. Oprawa jest klimatyczna. Tylko no, te dość sztywne animacje trochę bolą. Nieszczególnie kupił mnie za to interfejs. Widać, że próbują pogodzić trzy rzeczy. Prostotę, nowoczesność i chęć zachowania tej takiej przaśności, czy jak to tam woli, przepychu dwuwymiarowych heroesów. Wychodzi mu to czasem dobrze, a czasem średnio, przez co ostatecznie interfejsy dwójki, trójki czy czwórki z tym swoim wielkim, klockowatym blokiem informacji po prawej stronie ekranu wypadają po prostu mądrzej, czytelniej. W prawym dolnym rogu ekranu mamy wielką klepsydrę, którą kończymy własne tury, co ma sens, wygląda Ładnie, ale gra nijak nas nie informuje o tym, że nastała już kolejna tura, w której możemy działać. Tego idzie się domyśleć tylko po odnowionych zasobach ruchu umieszczonych przy portretach postaci. Przynajmniej tak mi się wydaje po obcowaniu tych parę godzin z grą, no wszędzie indziej się nie mogłem dopatrzyć tej informacji. Brak nam jakiegoś dźwięku, jakiegoś monitu. No, dziwne to jest. Do tego na to, aż N P C zakończą turę, czekamy bardzo długo, a przez ten okres patrzymy na kręcącą się klepsydrę, fajnie, a raz nawet zbagował mi się przeciwnik na mapie, przez co musiałem restartować zabawę od ostatniego zapisu. No nic, no jakby zrzucam to na karb przy early accessowych bugów, szkoda tylko, że na tym etapie trafił mi się tak krytyczny już w pierwszej rozgrywce, a premiera wczesnego dostępu już ponoć w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Boli mnie to, że na pierwszy rzut oka nie widzimy też, jaki jest dzień tygodnia, co na danym etapie możemy budować, a co nie, albo też boli brak wielu okienek, które w jakiś sposób informowałyby tego biednego gracza, jaka akcja została wykonana. W sensie na pierwszy rzut oka ciężko jest się połapać, czy ten kamieniołom to już odwiedziłem, czy kapliczkę odhaczyłem, lub to, czy jak nie mogę wejść do pustego wrogiego zamku, to bug, czy z jakiegoś innego powodu nie mogę go przejąć. I ponownie, dziwne jest to, że interfejs, choć wygląda na gotowy, wywala się na tak podstawowych rzeczach w kwestii jego obsługi. Bywa często nieresponsywny, nieczytelny, niektóre istotne przyciski, jak ten od automatycznego uzupełniania armii w zamkach, są zbyt malutkie. Wiecie, to takie podstawowe pierdółki przy projektowaniu interfejsów, a mam wrażenie, że bardziej skupiono się na tym, by był ładny. Wierzę, że te ostatnie babole zostaną poprawione jeszcze w Early Accessie, ale przed twórcami tak czy kwak jeszcze długa droga. Spoko, że ekipa Unfrozen słucha graczy. Na naszym meetupie ochoczo odpowiadała na pytania, widać, że wiedzą, czym jest ten heroesowy core i chcą dla potencjalnych fanów jak najlepiej. Świetnym dowodem jest na to ten tryb areny, w którym olewamy eksplorację, dobieramy sobie perki, specjalności, artefakty i od razu ruszamy do bitwy z przeciwnikiem. W sensie to nie ma być na końcu laurka jakaś z mojej strony. Po prostu chcę wam dać do zrozumienia, by dać ekipie trochę taki kredyt zaufania. Mogli zrobić w końcu remake trójki, wkurzyć tym prawdziwych heroesowych graczy, albo zrobić coś swojego, nowego w duchu starych czasów. I to już był ten pierwszy mądry ruch. Drugim było zatrudnienie między innymi Johna Romero do tworzenia muzyki. A teraz poczekajmy na, mam nadzieję, kolejne mądre, kiedy już w końcu położycie łapy na Early Accessie. Dzięki za uwagę. Jak się podobało, to zapraszam do suba i lajka. Zdrówka! Żegnajcie. Sorry, że tak poważnie, ale kiedyś ktoś mi napisał w komentarzu, że poważnemu facetowi nie przystoi mówić papa. Olden Ery też by pewnie nie polubił.